Czy wydaje Wam się też czasami, że coś Wam się udało zrobić, dlatego że mieliście szczęście, albo dlatego, że wcale nie było takie trudne, albo dlatego, że po prostu nikt się nie zorientował tak naprawdę, że wcale tego nie umiecie? Jeśli tak, to być może znacie coś takiego jak syndrom oszusta i być może to właśnie z tym syndromem oszusta się zmagacie. I zapraszam na to wideo, które właśnie będzie o syndromie oszusta. Syndrom oszusta to najprościej mówiąc autosabotaż, czyli coś, co w obrębie, w dziedzinie nauki języków obcych dzieje się bardzo często. A ja już zresztą kiedyś o tym mówiłam, że autosabotujecie się. No i dzieje się to nie tylko oczywiście w tej dziedzinie, tylko w wielu różnych. Mówi się, że u kobiet dzieje się to częściej, u mężczyzn rzadziej, ale nie zważając na dane statystyczne, ja muszę przyznać, że z tego, co obserwuję w moim życiu, rozmawiając z różnymi ludźmi, to mogę śmiało powiedzieć, że jest mniej więcej porówno. Ten problem dotyka bardzo, bardzo, bardzo wielu ludzi i czasami my sobie tak myślimy, że tylko ja mam z tym problem, ale nie. Przeważnie im ktoś ma wyższe wykształcenie albo im bardziej ktoś jest inteligentny, tym częściej ma właśnie problem z tym syndromem oszusta. I ma to również związek z tak zwanym efektem Dunninga-Krugera, który mówi o tym, że kiedy na początku czegoś się uczymy i znamy tylko niewielką część tego, to nam się wydaje, że wiemy bardzo dużo i czujemy się super ekspertami w tej dziedzinie i jesteśmy bardzo pewni siebie pod tym względem. Tak się dzieje też w przypadku nauki języków, kiedy ktoś zaczyna się uczyć jakiegoś języka i później mówi, że ten język jest super prosty, że w ogóle tam nie ma żadnego problemu, jak inni mogą tego języka nie znać. I tak się bardzo często dzieje z językiem angielskim czy z językiem włoskim. Natomiast kiedy ktoś zaczyna się już uczyć bardziej i kiedy zaczyna też rozmawiać z innymi osobami i zaczyna słuchać, jak mówią inne osoby, to widzi, że hej, ci inni chyba umieją jednak trochę więcej niż ja. I jeśli dalej uczy się tego języka, no to później zaczyna dostrzegać, że tak naprawdę na początku, w tym momencie takim, kiedy był bardzo pewny siebie, wiedział bardzo niewiele i dopiero później zaczyna sobie zdawać z tego sprawę, ile jeszcze jest tego, czego nie wie. Więc najpierw jest się takim bardzo pewnym siebie, wyskakujemy w górę, a później jest taki gwałtowny spadek w dół. Później to znowu pomału zaczyna rosnąć, no ale już właściwie nigdy nie dochodzi do takiego punktu, że ja teraz jestem super ekspertem i wszystko wiem, tylko zatrzymuje się w takim momencie, kiedy sobie tak myślimy, ok, wiem dosyć dużo, jestem dość dobry w tym, co robię, ale wiadomo, no nie wiem wszystkiego, nie jestem idealny.
I to jest taki zdrowy punkt. I wiadomo, że to jest też połączone w jakiś sposób z inteligencją. Osoby bardziej inteligentne bardziej sobie zdają sprawę z tego, ile rzeczy jeszcze nie wiedzą, ile rzeczy nie rozumieją. I dlatego właśnie ten syndrom oszusta dotyka też bardzo często osoby właśnie inteligentne. I możecie sobie myśleć, że tak mają tylko ludzie, którzy są niepewni siebie, tylko tacy, którzy jeszcze wcale tak dużo nie osiągnęli, ale nie. Mają tak naprawdę ludzie, którzy osiągnęli bardzo wiele, również aktorzy, również ci, którzy dostali Oscara na przykład. I ja Wam powiem, kilka takich cytatów Wam podam. Ja w ogóle pierwszy raz usłyszałam o tym syndromie oszusta kilka lat temu, kiedy mój znajomy mi podesłał artykuł na ten temat w języku włoskim. Dlatego, że wiedział, że to był też mój problem, że jeżeli ja się z tym zmagałam i trochę nawet zmagam do dzisiaj, ale o tym może później Wam jeszcze troszkę opowiem. I to był właśnie pierwszy raz, kiedy ja to przeczytałam i faktycznie, to było to. I właśnie mam ten artykuł tutaj przed sobą otwarty i tutaj autor podaje zdania różnych aktorów, którzy właśnie wypowiadali się też na temat swoich nagród. I to są aktorzy typu na przykład Denzel Washington, który powiedział, że jeśli sobie nie zadajesz pytania, co ja właściwie tutaj robię, że nie jestem właściwą osobą na właściwym miejscu, to powinieneś już zejść ze sceny. Meryl Streep powiedziała. Gdzie to było? Dlaczego ktokolwiek miałby mnie chcieć widzieć w jakimś innym filmie jeszcze? Przecież ja w ogóle nie umiem grać. Dlaczego w ogóle dalej to robię? <laughs> Później mamy Jodie Foster. Myślałam, że to był żart. To powiedziała po otrzymaniu Oscara. Myślałam, że to był żart i że wszyscy o tym wiedzieli, oprócz mnie. Byłam przekonana, że przyjdą do mnie do domu, zapukają do drzwi i powiedzą mi: sorry, żartowaliśmy. Tak naprawdę Oscar, który otrzymałaś, należy się Meryl Streep. <laughs> I później jeszcze mamy Kate Winslet, która powiedziała, że czasami po prostu są takie poranki, że rano wstaje i sobie myśli po prostu, no nie dam rady, nie umiem tego, nie zrobię tego, jestem oszustką. Także jak widzicie, to są nazwiska, które znacie. Również kiedyś słyszałam Emmę Watson, która mówiła coś podobnego. Ona jest w ogóle bardzo skromną osobą i skromność to jest oczywiście cudowna cecha i warto ją posiadać. Bardzo duża zaleta.
I ona też jest bardzo skromną osobą i ona tak mówi, że ją to do dzisiaj dziwi w ogóle, co się dzieje, w ogóle jak do tego doszło, jak ona się w tym wszystkim znalazła, że czasami się nie czuje na miejscu. Pamiętacie też może, że ja Wam kiedyś opowiadałam w związku z językiem angielskim, że kiedy byłam na rozmowie o pracę w tej koreańskiej firmie, w której pracowałam kiedyś przez kilka miesięcy, ta rozmowa odbywała się w języku angielskim i ja po tej rozmowie tę pracę otrzymałam, ale kiedy wyszłam z tej rozmowy, to sobie pomyślałam, wow, udało się, <laughs> przebrnęłam przez tę rozmowę. To już było kilka lat temu, to było w 2014 chyba. No i później otrzymałam tę pracę i tak sobie myślałam, kurde, nabrali się, nie? Normalnie się nabrali, że ja znam angielski. I później oczywiście zaczęłam pracę w tej firmie, no i używałam angielskiego na co dzień, ponieważ to był język tej firmy wewnętrzny i trzeba było. No i nie miałam z tym nigdy <laughs> żadnego problemu, ale cały czas takie miałam wrażenie, kurde, w końcu zobaczą, że ja tutaj udaję. <laughs> I jestem pewna, że już nieraz coś takiego o sobie myśleliście, ponieważ to jest coś, to jest taki syndrom, który jest bardzo, bardzo rozpowszechniony, bo wszyscy w jakimś tam stopniu zmagamy się z pewnością siebie i z jej brakiem. Są tacy ludzie, na których to wszystko wpływa mniej, bo pomimo tego, i to jest właśnie wielki minus tego syndromu, że on może nas hamować i my przez to nie rozwijamy swojego potencjału, nie robimy tego, co moglibyśmy zrobić, nie osiągamy tego, co moglibyśmy osiągnąć, bo nas cały czas hamuje właśnie z tyłu głowy ta myśl, że my nie jesteśmy dość dobrzy, że my czegoś nie umiemy, że jak to zrobimy, to się wszyscy przekonają, jacy my jesteśmy do bani. No i są takie osoby, które pomimo tych myśli, nawet jeśli je mają, to robią coś i idą do przodu. I taką osobą na przykład jestem ja, dlatego że ja mam czerwony charakter. Jeśli wiecie, jeśli znacie podział na typy osobowości, no to jest czerwony, zielony, żółty i niebieski, to ja jestem praktycznie całkiem czerwona. Więc czerwona osobowość to jest taka, która bardzo mocno prze do celu i która robi to, co chce robić i wybiera najefektywniejsze działania i tak dalej. Więc tutaj ten mój charakter mnie po prostu pcha do przodu i mimo tych niektórych przekonań, takich, które by mnie mogły ciągnąć w dół, to ja pewne rzeczy robię, ale też nie robię ich tak szybko, jakbym je mogła robić, gdybym nie miała tych jakichś tam przekonań z tyłu głowy, które mnie hamują w pewnym sensie. Ale są również takie osoby, które Bardzo dają się hamować takim przekonaniom i czasami to po prostu też wpływa na ich zdrowie, bo się bardzo stresują z pewnymi rzeczami. Natomiast przede wszystkim wpływa to na ich życie i na zadowolenie z tego życia. I to widać na zewnątrz też, kiedy się rozmawia z tymi osobami. Ja teraz mówię o osobach jakby z mojego środowiska, które ja znam osobiście. I kiedy się rozmawia z taką osobą, to widać, że na przykład ta osoba jest mega inteligentna, że jest mega sprytna, kreatywna i mogłaby osiągnąć szczyty totalne, naprawdę szczyty totalne, ale tego nie robi, bo uważa, i uwaga, bo to jest duży problem właśnie w syndromie oszusta, bo taka osoba uważa, że ona tego nie zrobi idealnie, wystarczająco dobrze, tak dobrze, jakby to zrobił ktoś inny, że ona nie jest tak inteligentna jak ci inni i nawet nie będzie zaczynać. I na przykład wydaje jej się, że ludzie, którzy pracują w jej firmie, to są ludzie super, mega inteligentni i ona się przy nich czuje w ogóle jak szara mysz, czy tam szary myszek. <laughs> I tak trochę stawia tych innych ludzi na piedestale, zupełnie nie biorąc pod uwagę tutaj siebie. Zupełnie jakby nie uznając i nie widząc swoich zasług, swojej inteligencji, swojego sprytu, swojej wiedzy też i swojego profesjonalizmu. I ja kiedy patrzę na to z boku i mogę to ocenić właśnie całkowicie obiektywnie, to widzę, że to jest totalnie nieprawda i dlatego to jest wtedy dla mnie takie trochę smutne, bo widzę, że to wpływa też na życie tej osoby, że ona się po prostu czuje z tym źle. I jeśli jest tak, no to wtedy warto jednak coś z tym zrobić, żeby jednak pójść do przodu z pewnymi rzeczami. Jeśli ktoś chce oczywiście, bo jeśli ktoś nie chce, no to po co też, bo nie każdy musi, no wiadomo, nie? No i teraz co można tutaj z tym zrobić? Więc po pierwsze, takim bardzo dużym problemem tutaj właśnie w tym syndromie oszusta jest to, że no problemem jest po prostu perfekcjonizm. Wszystko chcemy robić super, mega fajnie na 100%, bo albo coś jest super, hiper dobrze i jest okej, albo coś jest totalnie do dupy. I jak jest do dupy, no to mimo że jest na przykład zrobione powiedzmy na 95%, a nie na 100%, to jak gdzie jest 95%, to już jest do dupy, no to jak jest do dupy, to nie możemy tego przecież nikomu pokazać, bo ludzie to zobaczą i nas ocenią i powiedzą, że co to jest w ogóle za shit i tak dalej. I dlatego chcemy zrobić wszystko idealnie.
Gdybym ja miała takie podejście, to niczego bym nie zrobiła. Nie produkowałabym <laughs> tutaj tych filmów, ale już wam słowa, produkcja. No nie publikowałabym ich, bo one nie są idealne. Nie jest idealny obraz, nie jest idealny dźwięk. Teraz w ogóle nie mam idealnego światła nawet, bo jest wieczór, więc jest sztuczne światło wszędzie, więc nie wygląda to zbyt dobrze. Poza tym też uważam, że nie mówię dobrze, nie mówię składnie. Uczę się tego przez cały czas, już od kilku lat, kiedy prowadzę tego YouTube'a, ale uważam, że jeszcze nie jest dobrze. Co jeszcze? Czasami używam skrótów myślowych, staram się tego nie robić, ale czasami mi się zdarza i później widzę w komentarzach, że ktoś czegoś nie zrozumiał, co powiedziałam i wiem, że to po prostu wynika z tego, że ja czegoś dobrze, wystarczająco dobrze nie wyjaśniłam, zapomniałam coś powiedzieć, coś przeskoczyłam i po prostu była ta wypowiedź w jakiś sposób niezrozumiała. No i kiedy ja edytuję mój film, to też to widzę, zdaję sobie z tego sprawę i musiałabym pomyśleć, no nie wrzucę tego, nie? No ale wrzucam to na tego YouTube'a, bo tak, bo ileż razy mogę to nagrywać, tak? Tak samo produkując na przykład moje webinary, też na początku bardzo się stresowałam, nie wiedziałam, jak to zrobić. Było to technicznie dla mnie trudne do ogarnięcia i w końcu pomyślałam, no kurde, zrobię jak potrafię. <laughs> Nie będę robić nie wiadomo jakich mega prezentacji, bo nie mam do tego sprzętu, nie mam do tego możliwości, umiejętności. Zrobię tak, jak mi na to pozwala mój sprzęt, moje umiejętności, moja wiedza, moje możliwości. Więc zrobiłam tak, jak zrobiłam, a wydaje mi się, że najważniejsza jest merytoryka tutaj, a z tej jesteście zadowoleni, więc myślę, że jest ok. No i ten syndrom oszusta tak trzyma cały czas w tych szponach, że po prostu niektóre osoby, i ja też po części czasami w pewien sposób mnie to dotyka, nie robią po prostu tego, co mają zrobić i autosabotują się dosłownie. Czyli na przykład mają zrobić jakąś prezentację, ale się do niej niezbyt dobrze przygotowują, bo myślą sobie, że albo w ogóle się nie przygotowują i robią to totalnie na ostatnią minutę, bo myślą sobie, że ja i tak to spieprzę, to i tak nie będzie dobre. I tak wszyscy zobaczą, że ja nie jestem właściwą osobą na właściwym miejscu, że z tego nic nie będzie. Więc po co mają to przygotowywać? I tak się nie uda. Więc robią to później na ostatni moment i później jest wielka panika. I wtedy na przykład może się tak zdarzyć, że naprawdę nie wyjdzie. A jeśli wyjdzie, to znowu jest ta sama płyta, tak? A bo mi się poszczęściło, a bo to wcale nie było takie trudne jednak, a bo to, bo tamto. Albo na przykład, a bo ci ludzie, do których to mówiłam, albo z którymi to robiłem, to oni tak naprawdę się nie znają na tym i nie zauważyli, że to było kiepskie, nie?
I to jest kolejna właśnie tutaj kwestia, żeby ufać tym ludziom, którzy doceniają nasze kompetencje, naszą wiedzę i którzy widzą w tym wartość. Bo kiedy ktoś nam mówi, że coś zrobiliśmy dobrze, że coś się podoba, że coś jest okej, no to dobrze by było, żebyśmy w to uwierzyli, a nie od razu sobie myśleli, że ktoś się nie zna, że gada głupoty, albo że po prostu mówi tak tylko i wyłącznie dlatego, bo nas lubi i chce nam powiedzieć coś miłego, żebyśmy się nie czuli źle. Więc warto czasami takim osobom, które mówią nam coś dobrego, po prostu zaufać i przyjąć to, że okej, tak właśnie jest. Ludzie mnie tak postrzegają, no to hej, chyba tak jest, nie? No i trzeci sposób, jak sobie z tym radzić, to doceniać swoje własne zasługi, widzieć je, a jeśli ich nie widzicie, to sobie wręcz to wypisać. I za każdym razem, kiedy coś Wam się uda, to wypisać, co zrobiłam, co było naprawdę moją zasługą i zaczynać to dostrzegać. No i po prostu nie kwestionujcie siebie i musicie stać za tym, co mówicie, stać za tym, że wiesz to, co wiesz. Może się też tak zdarzyć, że te zasługi, które są wasze, praktycznie w całości, tak jak mówiłam już wcześniej, przypisujecie szczęściu albo tym, że ludzie byli niekompetentni i się na was nie poznali <laughs> jeszcze, albo temu, że nie było takie trudne, ale może się też tak zdarzyć, że przypisujecie te zasługi komuś innemu. I to jest oczywiście bardzo miłe dla tej osoby, której się te zasługi przypisuje, i fajnie jest czasami komuś coś takiego powiedzieć, tym bardziej, że naprawdę bardzo dużo ludzi się z tym syndromem oszusta zmaga i bardzo wielu ludzi czuje się też niedocenianych i fajnie jest powiedzieć komuś coś miłego, o ile to jest prawda, oczywiście. Ale także doceniajcie inne osoby, czemu nie, ale doceniajcie też siebie, nie zapominajcie tutaj o swoich zaletach, swojej wiedzy, swoich kompetencjach, swoim profesjonalizmie, swoim wkładzie pracy, energii i tak dalej. Także pamiętajcie, nie wszystko musi być perfekcyjne, a szczególnie nie na początku, bo to jest właśnie jeszcze taka rzecz, że ta perfekcyjność też Was trzyma gdzieś tam z tyłu, dlatego że perfekcyjność, perfekcjonizm jest matką prokrastynacji, bo jeśli myślimy, ok, nie możemy tego zrobić idealnie, to nie robimy tego wcale. I po prostu nam się nie chce wtedy. I się tak dziwimy, ej, czemu nam się nie chce? No bo wiem, że nie umiem tego zrobić idealnie, nie? Ale znacie chyba takie powiedzenie, nie wiem, powiedzenie, hasełko, które chodzi po całym świecie, czyli done better than perfect, czyli zrobione jest lepsze niż idealne. I to jest bardzo dobre hasło.
I bez tego po prostu nic byśmy nie zrobili, a szczególnie w przypadku języku nauki, w przypadku <laughs> nauki języków obcych, kiedy na samym początku nie umiemy nic i kiedy coś mówimy, to po prostu robimy z siebie totalnych jakichś głupków, bo mówimy no gorzej niż dziecko, bo wiecie, no dzieci przecież takie na przykład 5-6-letnie to całkiem fajnie mówią, nie? A my w tym języku, którym to dziecko się posługuje tak dobrze, mówimy po prostu strasznie, no to po prostu człowiekowi jest głupio. Ale tak jest na samym początku u każdego, każdy ma to samo, a już fakt, że się uczymy jakiegoś nowego języka, to znaczy, że umiemy więcej niż osoba, która się w ogóle nie uczy takiego języka i nie zrobi z siebie takiego głuptaska na początku, nie? Także no, tyle Wam chciałam dzisiaj powiedzieć. No i tak jak zawsze mówię, umiecie więcej niż Wam się wydaje. Jeśli Wam się wydaje, że nic w ogóle nie umiecie i to jest totalna masakra, <laughs> to na pewno nie macie racji. I jeszcze się nie spotkałam z takim przypadkiem, żeby naprawdę tak było, a każdy tak o sobie myśli, że to on jest na pewno potwierdzeniem, tym wyjątkiem potwierdzającym tę regułę, że tutaj ta osoba mi teraz udowodni, że ona naprawdę <laughs> nic nie umie. Nie, nie moi drodzy, nie. A, jeszcze ważna rzecz, Wam zapomniałam powiedzieć. Ja w tej chwili pracuję nad tym moim kursem, jak uczyć się języków obcych i jeśli nie jesteście jeszcze zapisani na listę oczekujących, no to możecie się na nią wpisać tutaj w tym linku pod filmem i po prostu te osoby, które są wpisane na tę listę, dostaną ode mnie powiadomienie, że ten kurs już jest gotowy do zakupienia. Ja mam nadzieję, że zdążę go zrobić do grudnia, a już jest 16 listopada. U Was teraz jest już 17. Więc no, mam nadzieję, że to będzie możliwe. Możecie trzymać kciuki. Dobra, trzymajcie się, uczcie się, no i wiecie, nie? Wiecie. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.